Starości nabrać pierwszy haust. Dziś przyszło mi się zmierzyć zatem. Jam niemowlęcia pierwszy krzyk, zmarszczek znaczonych smagań batem. Uwalniam ciało z duszy tchnień, jak pierwszy oddech, niczym chrzest. Bije godzina czarnym dzwonem na tym padole ludzkich łez. Wstecznym pochodem krew się pręży i z zimną krwią wypełnia skroń, spopiela pamięć z wyuzdania kuszących jabłek moją dłoń. Dławi i dusi dziś ten wąż na zmarnowanie w moich latach, gdy białe płatki czarnych róż straciły woń i zapach. Dziś ziemi przyszło mi się skłonić i dziwny zamęt oczy łajał, gdy po raz pierwszy me kolana dotknęły ziemi bez pytania. Gdy ranny pacierz zmienił się w jęków pretensji i stękania, a policzkowe kości ciał zmieniły się nie do poznania. Zestarzejemy się w grymasach dłoni, gdy ze zgryzotą wiatr oplata skały zwietrzone naszych ciał, bo tak mijają właśnie lata. Odlew powietrza zmoży nas, gdy w snach staniemy do wygnania. Palce, co dotykały twarz, zmienią się też nie do poznania. Co dotykały moich skał, zastygłych wspomnień czas i zapach, odlewem twoich skroni wzgardliwie muśnie mnie ten wiatr i złączy się na palcach dłoni. Kamieniem spadnie w otchłań toni, kamieniem spadnie w otchłań toni.